Zdrowa, energooszczędna i piękna przestrzeń do życia we własnych czterech ścianach? Baumit może spełnić to marzenie. Wszystko dzięki naszym materiałom budowlanym tworzącym konstrukcje budynków szczególnie znanych ze swojego wyjątkowego, zrównoważonego i zdrowego klimatu wnętrz. Nasz sekret tkwi w trwałych systemach ociepleń, tynkach regulujących wilgoć i wysokiej jakości jastrychach. Zapewniają one komfort we własnych czterech ścianach, o jakim zawsze marzyłeś. Nasza wiedza na temat zdrowego mieszkania opiera się na badaniach prowadzonych w Parku Badawczym Viva. Każdy stojący tam budynek wykonano z innego zestawu materiałów, co pomogło nam znaleźć odpowiedzi na liczne pytania o to, co tak naprawdę ma wpływ na zdrowe mieszkanie. W Centrum Innowacji Baumit wykorzystujemy te odkrycia do opracowania naszych zdrowych materiałów budowlanych. Naszym głównym celem jest tworzenie produktów łatwych w aplikacji, cechujących się najwyższą jakością. I robimy to dla całej Europy. W licznych oddziałach firmy zespoły pracowników budują zaufanie wśród klientów i partnerów. Zdobywamy to zaufanie dzięki odpowiedzialnemu pozyskiwaniu surowców, zrównoważonemu wykorzystywaniu zasobów w procesie produkcyjnym oraz dobrze skoordynowanej logistyce, która gwarantuje naszym klientom terminową dostawę. Aby zapewnić najlepsze zastosowanie produktów, zapewniamy także doradztwo, zarówno na budowie, jak i na etapie planowania, aby pomóc Ci w doborze najlepszych produktów, kolorów i struktur. Niezliczona ilość nowo budowanych budynków, jak i renowacji dowodzi, że marzenie o zdrowym i pięknym mieszkaniu stało się rzeczywistością. Na tym jednak nie koniec. Stale udoskonalamy nasze produkty, aby przyszłe pokolenia mogły tworzyć i mieszkać w jeszcze bardziej energooszczędnych, zdrowych i pięknych domach. Baumit. Pomysły z przyszłością.